W równoległoboku A B C D miara kąta ostrego jest równa trzydzieści stopni, a odległości punktu przecięcia się przekątnych od sąsiednich boków równoległoboku są równe dwa i pierwiastek z trzech. Mamy obliczyć długość krótszej przekątnej tego równoległoboku. Podane w treści zadania odległości to połowy odpowiednich wysokości tego równoległoboku. Jeśli opuścimy wysokość z wierzchołka C na przedłużenie boku A B, to dostaniemy H A równe dwa razy pierwiastek z trzech. Natomiast opuszczając wysokość z wierzchołka B na przedłużenie boku A D, dostaniemy wysokość H B równą cztery. Te wysokości są dwukrotnie dłuższe niż odległości punktu przecięcia przekątnych od odpowiednich boków, co wynika choćby z podobieństwa trójkątów albo stwierdzenia Talesa. Skoro tak, to możemy za pomocą tych wysokości oraz podstaw A i B przedstawić pole równoległoboku na dwa sposoby. Z tego równania wynika, że stosunek B przez A, stosunek obu podstaw, to będzie dwa pierwiastki z trzech dzielone przez cztery, czyli pierwiastek z trzech dzielony przez dwa, co przecież jest znaną liczbą związaną z kątem trzydzieści stopni. To jest po prostu kosinus kąta trzydzieści stopni. Wyobraźmy sobie teraz trójkąt prostokątny A B D bis z kątem trzydzieści stopni i z odpowiednimi bokami o długościach B i A. Przecież ten trójkąt, gdyby porównać go do trójkąta A B D, jest taki sam. Mamy tutaj takie same ramiona kąta trzydzieści stopni, no i taki sam kąt. Stąd na mocy cechy bok, kąt, bok stwierdzamy, że trójkąt A B D bis jest przystający do trójkąta A B D. To oczywiście nie koniec, ponieważ trójkąt A B D' jest prostokątny, zatem ma takie same kąty jak te dwa wcześniej wymienione trójkąty, no i ma taką samą przeciwprostokątną, bok A B o długości A. Stąd na mocy cechy kąt, bok, kąt stwierdzamy, że trójkąt A B D' jest przystający do dwóch wcześniej wymienionych trójkątów. Stąd wynika, że punkty D bis, D i D' to tak naprawdę jeden i ten sam punkt. Długość krótszej przekątnej jest taka sama jak długość odcinka B D', czyli wysokości H B, a ta jest równa cztery.
Zauważmy na koniec, że nasz równoległobok to po prostu dwie połówki trójkąta równobocznego odwrócone i sklejone wzdłuż krótszej przyprostokątnej. Te trójkąty nazywamy zazwyczaj trójkątami charakterystycznymi. Tutaj mamy cztery. Przeciwprostokątna jest dwukrotnie dłuższa, czyli a jest równe osiem. Natomiast ta dłuższa przyprostokątna jest pierwiastek z trzech razy dłuższa od krótszej przyprostokątnej, stąd b to cztery pierwiastki z trzech.